Zastanawiasz się, jak zmienić swoje życie w zaledwie 72 godziny. Kluczem jest ucieczka od zgiełku, od ciągłego pościgu za aprobatą, zanurzenie się w samym sobie. Brzmi szalenie? Wiem, bo świat krzyczy, że sukces to bycie na świeczniku, ciągłe udowadnianie swojej wartości, przekrzykiwanie innych. Lata obserwacji wielkich postaci utwierdziły mnie jednak w przekonaniu, że prawdziwe zwycięstwo rodzi się w ciszy, w wewnętrznej sile. Jeśli odważysz się zignorować zewnętrzny szum i skupić na sobie, twoja transformacja rozpocznie się właśnie teraz. Czujesz się wypalony, zagubiony, sparaliżowany cudzymi opiniami? Wahasz się przed prostymi decyzjami, bojąc się osądu? To cena życia w zgodzie z oczekiwaniami innych. Pomysły kiełkują, ale zanim zdążysz działać, wyobrażasz sobie drwiny, sceptycyzm, brak zrozumienia. Twój potencjał powoli blednie. W momencie, gdy uciszysz ten wewnętrzny hałas i zagłębisz się w introspekcję, dzieje się magia. Zewnętrzne głosy milkną, pojawia się coś subtelniejszego, autentyczniejszego, twoja intuicja. Szepce cicho, potrzebuje ciszy, by ją usłyszeć. To wewnętrzny kompas, zawsze wskazujący właściwą drogę, lecz zasłonięty przez zewnętrzne krzyki. Pamiętam, jak po rozmowie z Andrew Carnegie ogarnął mnie niepokój. Wyczułem coś wielkiego, coś, co trzeba było zbadać, zrozumieć, utrwalić. Kiedy wspomniałem kolegom dziennikarzom o zamiarze porzucenia pracy i skupieniu się na badaniu sukcesu, spotkałem się z kpinami i ostrzeżeniami. Nic z tego nie będzie. Te słowa dręczyły mnie przez dni, wątpliwość mnie zżerała. Wtedy odszedłem. Znalazłem ciszę, uciekłem z miasta, wędrowałem polnymi ścieżkami, siadywałem z notesem, wsłuchując się w to, co tylko cisza mogła mi powiedzieć. Z dala od tłumu zacząłem pisać to, co później stało się fundamentem mojego dziedzictwa. Ludzie boją się samotności ze swoimi myślami, bo w ciszy dochodzi do konfrontacji z prawdą. Nikt nie chce stanąć twarzą w twarz z faktem, że odkłada swoje życie na później ze względu na opinie kompletnie nieistotne. Ile razy odkładałeś plany z powodu czyjejś szydery? Ile razy rezygnowałeś z marzeń, przewidując krytykę tych, którzy sami niczego nie zbudowali? Cisza przywraca kontrolę nad sobą. Tam twoje projekty zakorzeniają się. Kiedy przestaniesz mówić o swoich sukcesach i po prostu zaczniesz działać, coś się zmienia. Chronisz się przed przedwczesnymi osądami, nawet tymi własnymi.
Dzielenie się marzeniami zbyt wcześnie może je zabić w oczach tych, którzy nie potrafią dostrzec wizji. To jak posadzenie nasiona i wystawienie go na wiatr, zanim zdąży wypuścić korzenie. Wyobraź sobie dwóch ludzi na polu. Jeden krzyczy o nasionach, które posieje, drugi kopie ziemię i pracuje w ciszy. Po 3 miesiącach kto zbierze obfitsze żniwo? Hałaśliwy czy cichy? Odpowiedź jest oczywista, ale niewielu odważa się być tym drugim. Dlaczego? Bo cisza wymaga przekonania. A większość wciąż kieruje się pragnieniem braw. Siła, której szukasz, nie przyjdzie z zewnętrznej motywacji, ani z szybkiej odpowiedzi. Pojawi się, gdy przestaniesz dzielić się wszystkim ze wszystkimi, gdy zdecydujesz, że twój postęp będzie prywatny. Wstawaj wcześniej, ale nikomu o tym nie mów. Wydłużaj wieczory, ale nie oczekuj pochwał. Szlifuj swój umysł jak ostrze, nie na pokaz, ale dla siebie. Nie chodzi o udowadnianie, lecz o doskonalenie. Przestań przekonywać innych o swoim sukcesie. Przekonaj siebie. A jak to zrobić? Działając, nawet bez świadków, nawet bez zewnętrznej wiary. Przez kolejne 3 dni twoim wyzwaniem jest uprawianie ciszy jak świętego rytuału. Zmniejsz ilość słów, unikaj opowiadania o swoich planach, obserwuj więcej. Kiedy ktoś zapyta, co robisz, uśmiechnij się i kontynuuj. Bo mniej istotne jest to, co mówią o twojej drodze, niż to, kim stajesz się na niej. Nie musisz być zrozumiany, musisz być zdeterminowany, a to kwitnie w ciszy. Nie spiesz się, by zostać zauważonym. Bądź cierpliwy, by stać się niepodważalnym. Wyniki, gdy nadejdą, będą mówiły same za siebie. Więc powiedz mi, będziesz nadal zabiegał o aprobatę? Czy uciszysz świat i wreszcie usłyszysz siebie? Większość żyje jak w wyścigu, bez mety, bez kierunku, a co najciekawsze, wyścigu, którego sami nie wybrali. Budzą się codziennie patrząc na innych, wierząc, że się spóźniają. Ale ja pytam, spóźniają się na co, przed kim? To cichy jad współczesnego świata. Porównywanie się. Zaczyna się dobrze, z jasnym celem, ale wystarczy spojrzenie na kogoś, kto wygląda na bardziej zaawansowanego, a twoja pewność siebie pryska. Zamiast podążać własną drogą, próbujesz nadążyć za innymi. Ale ten rytm nigdy nie będzie twój. I uwierz, nic nie niszczy celu szybciej niż próba życia czyimś celem. Nauczyłem się tego wcześnie. Andrew Carnegie powiedział mi coś, co noszę w sercu. Jedyny wyścig, który się liczy, to ten, który prowadzi cię do twojego celu.
Problem w tym, że wielu biegnie w miejsca, do których nigdy nie chcieli dotrzeć. Podążają ścieżkami wytyczonymi przez strach, presję, porównania, a cena jest wysoka. Zmarnowane życie w pogoni za czymś, co nawet osiągnięte, nie napełnia. Czy czułeś się kiedyś tak, jakbyś ciągle był w tyle, nawet robiąc wszystko dobrze? Kopiowanie nawyków, celów czy decyzji tylko dlatego, że widziałeś, że ktoś odniósł sukces dzięki nim, to nie jest postęp. To przebrany za sukces rozpacz. To iluzja dobrze prosperującego życia, bo naśladujesz. Spójrz na Thomasa Edisona. Pracował w odosobnieniu przez lata, powtarzał eksperymenty, zawodził setki razy, aż zapaliła się żarówka. Gdy inni szukali natychmiastowego uznania, on szukał jasności. Edison nie konkurował z nikim, zanurzał się w swojej wizji. I dlatego, gdy jego wynalazek zabłysnął, nie tylko zapaliła się żarówka, zapalił się nowy świat. Ale nie wszyscy mieli taką przenikliwość. Nikola Tesla, genialny umysł, został uduszony przez ciągłą potrzebę bycia uznanym, zrozumianym, podziwianym. Lata spędził na udowadnianiu swojej wartości, a pomimo wspaniałych wynalazków, jego wewnętrzny spokój został zniszczony przez poczucie niedostatku i ciągłe porównywanie się. Nie pokonała go nauka, ale ciężar aprobaty, która nigdy nie przyszła tak, jak oczekiwał. Widzisz różnicę? Jeden tworzył w ciszy, drugi wołał o uznanie. Jeden zwyciężył wewnętrznie, zanim zwyciężył zewnętrznie. Drugi zgubił się, nawet mając widoczne osiągnięcia. Gdzie ty jesteś w tej historii? Biegniesz, bo masz cel. Czy tylko dlatego, że nie możesz znieść myśli o tym, że wyglądasz na stojącego w miejscu? Przez kolejne 3 dni proponuję proste, ale głębokie doświadczenie. Odłącz się od cudzego postępu. Przestań porównywać swoje nasiono do drzewa innych. Usiądź w ciszy i zadaj sobie pytanie. Jaka jest moja misja? Jaka jest moja roślina? Bo jeśli nie posiejesz swojej, będziesz spędzać życie zbierając bezsmakowe owoce. Zacznij pisać własne kroki. Może wydawać się to powolne, ale czyn dokonany z przekonaniem ma głębokie korzenie. Nie musi być szybkie. Musi być wierne. Budując we własnym tempie, nikt cię nie powali. Twoja podstawa nie leży w szybkości, ale w prawdzie. Unikaj skrótów. Unikaj potrzeby pokazywania swoich postępów. Nie myl ruchu z celem. Są ludzie, którzy ciągle się wiercą, a pozostają w tym samym miejscu. Zajęci, ale niespełnieni. Widoczni, ale odłączeni od rzeczywistości. Pamiętaj, czas poświęcony na porównywanie to czas niepoświęcony na tworzenie, a nikt nie buduje niczego unikalnego, naśladując to, co już istnieje.
Przez kolejne 3 dni spójrz w głąb siebie, pisząc, rozmyślając, spacerując. Pozwól ciszy pokazać to, co hałas zawsze próbował ukryć, twoją prawdziwą drogę, a gdy się pojawi, podążaj bez pośpiechu, bez widowni, tylko ty i twoja prawda. To wszystko, czego potrzebujesz. Dlaczego tak wielu zaczyna z entuzjazmem, a tak niewielu dochodzi do końca? Dlaczego niedzielne wieczorne obietnice rozpływają się w poniedziałkowy poranek? Odpowiedź jest prosta i niewygodna. Brak cichej dyscypliny. Nie tej, aby zaimponować, ale tej, której nikt nie widzi. Tej, która trwa w braku braw, pochwał czy uznania. Prawdziwa dyscyplina jest niewidzialna, a przez to najpotężniejsza. Widziałem to z bliska, pracując z prezydentem Franklinem Rooseveltem. Nigdy nie był najbardziej rozmowny, ale bez wątpienia był najbardziej konsekwentny. W jego nawykach była prawie święta rutyna. Dokładnie przestrzegane godziny, codzienna lektura, starannie przygotowane spotkania. Robił to, co musiał zrobić, nawet gdy świat zdawał się walić. A gdy budujesz w tym wzorcu ciszy, twoje wyniki nadchodzą jak grom z jasnego nieba. Dyscyplina nie bierze się z motywacji, ale z decyzji. Większość czeka na inspirację jak na boski wiatr. Ale ten, kto buduje, nie czeka na wiatr, wiosłuje, nawet przy spokojnym morzu. Ile razy czekałeś na odpowiedni nastrój, żeby zrobić to, co konieczne? I ile razy ten nastrój nigdy nie nadszedł? Tymczasem czas mijał, plany gniły. A to, co miałeś w środku, stało się kolejnym porzuconym pomysłem w ciemności. Różnica między tym, kto mówi, a tym, kto zmienia, leży w niewidocznych powtórzeniach. Wyobraź sobie murarza układającego cegłę na cegle, dzień po dniu, bez pośpiechu, bez publiczności, podczas gdy inni mówią, dalej się tym zajmujesz? On odpowiada ciszą i kolejną cegłą, aż pewnego dnia powstaje mur, a potem kolejny i kolejny, aż niewidzialne staje się niezaprzeczalne. Świat nazywa to nagłym sukcesem, ale on wie, że nic nie było szybkie, było tylko ciche. Sam tego doświadczyłem. W pierwszych latach pisania Prawa Triumfu nikogo to nie obchodziło. To były białe noce bez zwrotu, bez gwarancji. Czytałem, studiowałem, pisałem, skreślałem, przepisywałem. Tymczasem koledzy publikowali lekkie artykuły, zdobywali uwagę, niektórzy mówili mi, że tracę czas na pomysły, których nikt nie przeczyta. Ale ja nie chciałem tylko publikować. Chciałem zmienić. A to wymaga głębi, wytrwałości, dyscypliny, tej, którą pielęgnuje się tylko w ciszy. Łatwo być zdyscyplinowanym z publicznością.
Łatwo poświęcać się, gdy jest uznanie. Trudno jest kontynuować, gdy nikt nie zauważa, gdy wszystko wydaje się nieistotne. Ale to właśnie tam rodzi się prawdziwa siła. Cicha dyscyplina buduje coś, czego nikt nie może ci odebrać. Szacunek do samego siebie. Aby rozpocząć tę transformację w 72 godziny, nie zaczynaj od wielkich planów. Zacznij od prostego zobowiązania. Wybierz jedno działanie. Małe, ale symboliczne. I powtarzaj je przez 3 dni. Może to być wstawanie o tej samej godzinie, spacer, przeczytanie rozdziału, uniknięcie rozproszenia. Mniej ważne są rozmiary. Ważna jest cisza, z jaką to robisz. Ale nikomu o tym nie mów. Nie zapowiadaj. Nie publikuj. Nie szukaj aprobaty. Zachowaj to dla siebie. Rzeczywistość nie musi być eksponowana, zanim dojrzeje. Nasiono nie prosi o brawa, żeby wykiełkować. Rośnie, cicho, wytrwale, wiernie swojej naturze. Może teraz tego nie zauważasz, ale każdy mały czyn wykonany bez zawodzenia jest jak ostrzenie miecza. Może go nie użyjesz dzisiaj, ale w odpowiednim dniu będzie gotowy. I tego dnia świat zobaczy, co zbudowałeś, gdy nikt nie patrzył. Cicha dyscyplina cię kształtuje, wyciąga cię z zależności od zewnętrznych czynników i zmienia w kogoś motywowanego przekonaniem. Działasz nie dlatego, że czujesz się zmotywowany, ale dlatego, że stałeś się typem osoby, która działa. A to, mój przyjacielu, to wolność. Wolność bycia niezachwianym, nawet gdy wszystko wokół woła, byś się poddał. Przyjrzyj się swoim nawykom, zapytaj siebie, które mnie wzmacniają nawet bez nagrody. Zamiast składać obietnice na przyszłość, oddaj się praktyce w teraźniejszości. Cegła po cegle, strona po stronie, dzień po dniu. A kiedy się obejrzysz, coś nowego stanie w tobie. Nie przez przypadek, nie przez szczęście, ale dlatego, że zbudowałeś. I nikt nie będzie mógł ci tego odebrać. Nigdy. Zauważyłeś, jak samo próbowanie się tłumaczyć męczy? Z każdą usprawiedliwieniem, z każdą próbą przekonania kogoś o tym, co robisz, jest tak, jakby kawałek twojej energii się ulatniał. Zaczyna dzień pełen pomysłów i planów, ale kończy wyczerpany. Bez zrobienia tego, co naprawdę się liczyło. To nie ciężka praca cię wyczerpuje. To nadmierna ekspozycja, to nawyk opowiadania wszystkiego, tłumaczenia wszystkiego, odpowiadania na wszystko. To ciężar życia w próbie bycia zrozumianym przez tych, którzy sami siebie nie rozumieją. Istnieje zmęczenie, które nie pojawia się w ciele, ale w duszy. Pojawia się, gdy oddajesz swoją uwagę każdej krytyce, swoją odpowiedź każdej wątpliwości i swoją siłę każdemu komentarzowi, o który nigdy nie prosiłeś.
Ile razy czułeś się zmuszony tłumaczyć się za zbyt śmiałe marzenia? Ile razy cofnąłeś się przed strachem, przed wyglądaniem na aroganckiego lub byciem źle zrozumianym? Ile pomysłów stłumiłeś tylko dlatego, że ktoś spojrzał na ciebie z dezaprobatą? Musisz zrozumieć coś, co zmieniło moje życie. Świat nie musi wiedzieć, co robisz. Świat musi zobaczyć, co zbudowałeś, gdy nikt nie patrzył. Tylko tyle. Nadmierne tłumaczenie to rozcieńczanie swojej siły. Próbując przekonać innych do swojej drogi, już w nią wątpisz. Prawdziwe przekonanie nie potrzebuje obrony. Podtrzymuje się w ciszy. Widziałem to wiele razy. Niezwykli ludzie z genialnymi pomysłami, pogrążeni w niepewności, bo ciągle próbowali się tłumaczyć. Jest tak, jakby ciągle prosili o pozwolenie na rozwój, a co najgorsze, nawet z tak i tak się nie ruszali. Bo problemem nigdy nie była opinia innych. Problemem było zapomnienie o własnej wartości. Pamiętam okres, w którym musiałem podjąć trudną decyzję. Odmówić kontraktu wydawniczego, aby zachować integralność tworzonego przeze mnie materiału. Wielu mówiło, że jestem szalony, że marnuję rzadką okazję. Radzono mi, żebym był bardziej elastyczny, dostosował się do rynku. Ale ja wiedziałem, co robię. Wiedziałem, co buduję. I nawet nie mogąc tego w pełni wyjaśnić, wybrałem ciszę. I w tej ciszy zachowałem swoją istotę. Lata później, gdy moje dzieło zdobyło uznanie, nikt już nie kwestionował mojej decyzji. Wynik sam za mnie przemówił. Nie potrzebujesz pozwolenia nikogo, żeby stać się tym, kim wiesz, że możesz być. Im bardziej próbujesz być zrozumiany, tym bardziej się gubisz. Istnieje spokój, który rodzi się tylko wtedy, gdy decydujesz się już nie bronić. Kiedy nie marnujesz już swojego głosu na tych, którzy nie są gotowi słuchać. Dojrzałość przychodzi, gdy zdajesz sobie sprawę, że nie musisz już nikogo przekonywać, tylko budować. Prawda jest taka, że nie wszyscy zasługują na słuchanie twoich planów. Nie wszyscy są gotowi zrozumieć twoje motywacje. I dobrze. Nie musisz niczego udowadniać. Nie musisz tłumaczyć, dlaczego wstajesz wcześnie, dlaczego unikasz pewnych miejsc, dlaczego jesteś spokojniejszy, bardziej skupiony, bardziej wybiórczy. To nie jest arogancja. To ochrona. To strategia. Naprawdę uważasz, że kowal, kształtując swój miecz, wyjaśnia każdy cios? Nie. On po prostu kuje, ostrzy, kształtuje. A gdy miecz jest gotowy, mówi sam za siebie. To musisz zrobić ze swoim życiem. Buduj w ciszy, chron swój ogień, wydatkuj swoją energię na to, co buduje, nie na to, co rozprasza.
Przez kolejne 3 dni wykonaj to ćwiczenie. Za każdym razem, gdy poczujesz potrzebę tłumaczenia się, zatrzymaj się, oddychaj i idź dalej. Pamiętaj, że twoja droga nie musi być zrozumiana, aby być prawdziwa. Nie jesteś nikomu winien edytowanej wersji swojej prawdy. Twoją misją jest życie tak spójne, tak solidne, że gdy wyniki nadejdą, nawet cisza wyda się krzykiem. A może w tym procesie zauważysz coś jeszcze cenniejszego, że wolność nie przychodzi, gdy wszyscy cię rozumieją, ale gdy ty już tego nie potrzebujesz. Od tego momentu nikt już nie może cię powstrzymać, bo nikt już nie ma dostępu do tego, czego już nie oddajesz. Stajesz się niedostępny nie dlatego, że jesteś nieprzenikniony, ale dlatego, że jesteś całościowy, całościowy w ciszy, całościowy w przekonaniu. A to, mój przyjacielu, to siła, której nikt nie może ci odebrać. Nigdy. Cisza to miejsce, gdzie się odnajdujesz, wzmacniasz i wreszcie wyzwalasz. W skupieniu rodzi się jasność, w cichej dyscyplinie pojawia się siła, a z dala od zgiełku świata odnajdujesz swój kierunek. Nie potrzebujesz pozwolenia ani braw, tylko decyzji. Transformacja nie zaczyna się, gdy świat widzi, że się zmieniasz. Zaczyna się, gdy ty sam w środku decydujesz się uciszyć szum i usłyszeć swoją własną prawdę. A teraz, gdy to zrozumiałeś, jesteś gotowy, by wejść na wyższy poziom swojej ewolucji i stać się o 1% lepszy niż jesteś teraz. Dziękuję, że tu jesteś. Do zobaczenia w następnym filmie.